Dzień dobry, mam e, wielką i ogromną przyjemność przedstawić Państwu e, nasz nowy nabytek, który znajduje się e, przy kwiaciarni Frezja. Jest to kwiatomat, czyli nasz taki pracownik, który pracuje dwadzieścia cztery na dobę. I teraz już nie będzie wymówki, że mężczyzna nie kupił mi kwiatów, bo niestety kwiaciarnia była zamknięta. Nie, bo mamy coś takiego, to jest fajna sprawa. Bardzo prosta w obsłudze, także czy starsza osoba, czy młoda, jak najbardziej może, słuchajcie, skorzystać z tego. Płatność jest tylko kartą lub blikiem, także jest to też fajna rzecz. Jak to działa? E, działa to w ten sposób, <clears throat> że podchodzimy i mamy zapytanie: cześć, co chcesz zrobić? Chcę zakupić bukiet, bądź chcę sprawdzić ceny lub odebrać rezerwację. Mamy trzy takie opcje. Jeśli chcemy zakupić bukiet, to wchodzimy. Mamy takie numerki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pod każdym tym numerkiem w naszej szafce znajduje się właśnie bukiet, który mamy ochotę kupić. Mamy ochotę kupić ten bukiet pod numerem dwa, kosztuje sto dwadzieścia złotych. Naciskamy, płacimy kartę, kartą lub blikiem. Przykładamy, wybieramy kartę lub płatność blikiem, przykładamy kartę lub wpisujemy numer, robimy płatność, <clears throat> główne drzwiczki się otwierają, potem drzwiczki z numerem dwa w tej szafce. Zabieramy bukiet, jesteśmy szczęśliwi, idziemy na imprezę. Jest jeszcze również inna opcja. E, chcę odebrać rezerwację. Jest to fajna sprawa, ponieważ można u nas telefonicznie zamówić sobie bukiet, który możemy odebrać o dowolnej porze, wracając z, gdzieś z delegacji. Mamy ochotę na siedem, dziesięć, pięćdziesiąt róż czy flower boxa, specjalnie jakoś okazjonalnie przygotować go, więc wystarczy do nas zadzwonić, do kwiaciarni, podajecie sobie na przykład swój numer telefonu i ja jeszcze powiem, co tam trzeba zrobić, nic takiego, ale no, na forum może nie będziemy <clears throat> tego mówić. No, w każdym bądź razie wystarczy ten numer telefonu i wpisuję go tutaj na kwiatomacie. I ten pan przyjeżdża i odbiera, wpisuje sobie tylko, że jest zarezerwowany. Nikt ten, tego bukietu mu nie kupi. On już jest zarezerwowany, wystarczy tylko, że e, wpisze sobie swój numer telefonu, plus jeszcze jakieś dwie cyferki i zakup gotowy. Także to jest bardzo fajna sprawa. Myślę, że jest to nowatorskie. W naszym świecie jeszcze tego nie ma, a wiem, że nasi mieszkańcy uwielbiają robić niespodzianki swoim najbliższym i naprawdę yy, wiem, że kochają kwiaty i kupują je, także bukiety się już sprzedają, także widzę, że naprawdę to cieszy.